Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku od zera do Ultimate'a, czyli Żabka Mereza. Widzowie, oczywiście konto, którego w ogóle nie ruszam poza graniem na odcinkach. To chyba, że wiecie, robię tam jakieś trady małe, no to wiadomo, ale ogólnie nie ruszam tego konta, bo niektórzy myślą, że MerezBlox to ten sam co tutaj, widzowie. Nie, tutaj mamy nowego gracza T T D, także ogólnie no tutaj gram po prostu od zera do Ultimate'a. Wszystko co tutaj mam dosłownie zdobyłem z eventu z Clockmanami, no i jest to mega oczywiście tutaj fajne, no bo wiecie, to troszkę się tego nazbierało. Oczywiście ja tutaj też sprzedam te postacie, które mi się powtarzają. Są to postacie oczywiście tutaj wakacyjne, no i wiecie, no tutaj tak naprawdę nie wypadł nam niestety nasz Titan Sandman, ale czy takie niestety to bym nie powiedział, bo w sumie i tak go za bardzo nie chcę. I teraz tak widzowie, ogólnie zbieramy piłeczkę, bo tutaj jeszcze nie mam zebranych, słuchajcie, piłeczek, także warto będzie pozbierać, ale dzisiaj pójdziemy oczywiście na Trading Plaza. Mamy też odpalony Exp Boost oraz widzowie Coin Boosta, więc chciałbym wbić coiny, ale zagramy Endlessa i jest nowy boss na sto sześćdziesiątym wave'ie. No raczej widzowie nie wiem, czy tu dojdziemy tą żabką, no bo tak naprawdę nie mamy jakichś mega potężnych postaci. No upgraded Large Laser Kamerka, jakiś widzowie, no nie wiem, Green Laserek, albo nie, Astro, Astro, Clockwoman może do tego. No mamy całkiem niezłe postacie, ale wiecie, czy to wystarczy, to bym nie powiedział. Santa i może, nie wiem, Leprechaun. Ja niestety szóstego slota nie mam, bo jak dobrze wiecie, na tym koncie w ogóle prawie nie robiłem, czekajcie, Endless Rank, gdzie to mamy? Tutaj, okej. Mamy sześćset expa tylko, tak? Mamy sześćset osiem na dwa tysiące, także niestety tutaj widzowie żadnych perków, niczego, jestem dosłownie goły, goła żabka, także widzowie, no trzeba to jakoś ogarnąć, trzeba to tutaj porobić. I mamy kolejną piłeczkę, dobra, kolejna piłeczka jest, ale najpierw pójdźmy zobaczyć, czy ja nie mogę kupić jakiejś fajnej postaci. Posłuchajcie, jak dobrze pamiętacie, ostatnio wymieniłem Hyperka na Upgraded Large Laser Cameramana, ale może nam się uda coś tutaj innego też ogarnąć. Kto wie, jak będę coś miał, widzowie, to oczywiście się z wami tutaj, y, widzę tak naprawdę, więc dobra, lecimy na Trading Plaza i zobaczmy, co tam mają. Jeszcze też, żeby potek nie zużyć, bo to słuchajcie, te potki, do, żeby się nie zużyły, tak? Więc musimy szybko zaraz zagrać Endlessa, bo chciałbym zagrać w serii od zera do Ultimate'a właśnie Endlessa, żeby pokazać wam, jak postaciami, które sam zdobyłem, widzowie, i to nie wiem w, w ilu odcinkach, bardzo szybko, bo Hyperka mega szybciutko zdobyliśmy. Szkoda tylko, że Hyperek, wiecie, chcę pokazać, jak sobie radzę na Endlessie, ale szkoda, że Hyperek tak spadł, bo patrzcie to, jedenaście przecinek cztery ka, przecież to jest chore, nie? Ja go jeszcze sprzedawałem na odcinku za chyba trzynaście osiem, nie pamiętam, coś koło czternastu tysięcy. Chłop w tym momencie jest wart jedenaście tysięcy, czajcie, to jest tak malutko, że ja naprawdę jestem w szoku i to sprawia, że no tak naprawdę jak to widzę, to serio, totalnie widzowie, no to, to mega słabe jest, to jest straszne, to, to jest mega, mega lipa. W ogóle ja mam tutaj odpalone jakieś, co jest, jakieś aukcje, halo. Dobra, wywalamy to, bo to i tak się nie sprzeda. Więc ogólnie widzowie, no jeżeli chodzi o tego Hyperka, to dobrze jest go sprzedać, bo on, nie wiem, on za niedługo spadnie tak nisko, że to jest masakra. Go jest dwieście cztery tysiące, no i nikt nie chce nim grać. Wiadomo, są lepsze postacie. Ogólnie mamy też teraz boom na mm, inżyniera kameramena, to wiadomka. Mamy tego kamera Reaper Drona, ale ja bym chciał mieć, widzowie, Speaker Reaper Drone'a, bo to naprawdę mega by mi tutaj pomagało. Słuchajcie, jak gram tutaj na tym koncie, to taki Speaker Drone, ja myślę, że byłby przydatny. On jest potrzebny nawet, bym powiedział. Tylko zobaczę, czy to na pewno po trzy tysiące, czy nie znajdę taniej, nie? Bo tutaj, no generalnie jest to, widzowie, postać, którą chciałbym kupić w tej serii, bo tak naprawdę, no często tego stuna chce się usuwać i wtedy zamiast Leprechauna będzie Speaker Drone, no i to jest mój teamek, widzowie, na Endlessa. Nie jest jakiś potężny, wiadomo, to nie jest jakiś mega wow, no to nie jest D J T V, to nie, to nie jest szósty slot, ale widzowie, zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Zobaczcie w ogóle, że D J-a T V nawet nikt nie sprzedaje, jest mega drogi, słuchajcie, w gemach, jest mega rzadki do zdobycia, więc nie dziwcie się, że on naprawdę, widzowie, swoje kosztuje. dwa przecinek dziewięć ka, no to całkiem fajna cena, ale czy nie za duża? Ja, widzowie, muszę sobie odpalić stronkę z cenami, bo w tej serii ja już nie mogę przepłacać, tak nie będzie, no co to ma być? Widzowie, tak absolutnie tak nie może być. Mamy tego Guardiana, Clockmana, też bardzo fajna postać, która tutaj, wiecie, slowuje, jeszcze ma piercing. Także naprawdę mega dużo, mega dobrych postaci, no to, to jest po prostu, widzowie, no tego jest mnóstwo, teraz naprawdę można mega dużo tego dostać, ale zobaczcie, że nawet legendy są teraz mega drogie. Czy wiedzieliście, że na BloxBoom możecie kupić sobie jednostki w T T D i bot wam je dostarczy, robiąc z wami automatyczny trade? Pamiętajcie, widzowie, że jeżeli nie dotarła do was postać, to napiszcie na support na stronie, macie tutaj taki przycisk, jest on całodobowy i na pewno wam pomogą. Dzięki czemu macie pewność, że na sto procent dostaniecie to, co kupiliście. Jak to zrobić? Klikamy register, najlepiej wybrać pierwszą opcję, czyli Robloxa, wchodzicie w store, Toilet Tower Defense i kupujecie na przykład Leprechaun Cameramana. Z kodem merez macie aż dziesięć procent zniżki, więc pamiętajcie, by go zawsze sobie wpisać. Możecie wybrać płatność kartą albo opcję poniżej i zapłacić na przykład blikiem. Po opłacie wystarczy wcisnąć przycisk wyświetlony na stronie, dołączycie wtedy na serwer z botem, bot ten wyśle wam zaproszenie do trade i przekaże wam zakupiony na stronie itemek. Boom, gotowe. Dobra widzowie, sprawdziłem cenę i kupujemy za dwa tysiące osiemset, bo ogólnie taki Speaker Reaper Drone chodzi po trzy tysiące i to luźno, także widzowie, za dwa osiem naprawdę dwa tysiące osiemset bardzo fajna cena. No i w tym momencie mamy kolejną nową postać do naszego ekwipunku, do kolekcji i słuchajcie, naprawdę giga się cieszę, no bo im więcej, tym lepiej. Oczywiście pojedynczo zbieram, żeby tego nie było tutaj więcej, bo po co mi, wiecie, jakieś tam legendy razy dwa, razy, no słuchajcie, nie ma to sensu, także tutaj oczywiście, że mm, też pojedynczo sobie to zrobimy. Tutaj oczywiście mamy, no okej, dobra, sprzedajemy to, troszkę coinów tam wpadnie, także no nie będę narzekał. No i dobra, ogólnie mamy pięćdziesiąt dwie postacie, każda inna. Mam nadzieję, że tutaj nie pominąłem, nie pominąłem niczego. No i dobra, co my tutaj mamy? Chef Clockman, mega drogi. Golden Future Large Clockman będę go chciał, bo naprawdę jest mega O P. Także jakbym go miał, to w ogóle byśmy przechodzili na luziku to wszystko. Scientist Clockman się nie opłaca. Knife Upgraded Titan Speaker. Czy ja go w ogóle mam? Nie no, mam go chyba. Tak, tak, grałem, niego, grałem nim, bo jest bardzo fajny do grania. Naprawdę, mega przyjemnie się gra. Titan Cloverman też mega drogi, widzowie, ale to nie jest postać, którą trzeba mieć. Taki Titan Cloverman to, to szczerze, to wiecie, totalnie bez sensu, żeby to się tam na niego pocić. Czy ja mam Mewinga? Mam Mewinga. Ej, to Mewinga na Endlessa powinienem brać. No i właśnie, widzowie, mi się wydaje, że chyba nie Clockwoman, Chociaż ona bardzo zmniejsza te cooldowny, więc to by było, ej, w ogóle tutaj co by było? Czy można zmniejszyć zero jeden? Chyba można, nie? Czy nie można? W sumie to jest najważniejsze, czy można, czy nie można, nie pamiętam. Bo jeżeli chłop ma zero jeden i nie możemy do zero zero osiem albo coś takiego, to wtedy nie opłaca się tej Clockwoman, nie? Bo tutaj mamy zero dwa, to także to panowie są tutaj mega szybcy, nie? Więc wtedy lepiej odpalić sobie Mewinga, mm, tak naprawdę, więc tutaj no muszę to przemyśleć, widzowie. Mamy do slowowania Astro, oczywiście będzie ciężko ich postawić, bo wiecie, są mega drodzy, ale Mewing na początku by ogarniał, tak samo zresztą Upgraded Large Laser Kamerka mm, dałby sobie radę. Mamy Flamethrowera, mamy Ghost Kamerkę, widzowie. Myślę, że go kupimy. Wiecie? Nawet nie wiem dokładnie, po ile chodzą, ale kupmy. Po prostu kupmy, bo wydaje mi się, że to są takie ceny ok, nie? Po czterysta to, wiecie, my na tym koncie nie tylko tradujemy, żeby być mega W czy coś. Tu chodzi o to, żebym zbierał też kolekcję, tak? Żebym zbierał te wszystkie postacie, bo my po prostu, widzowie, później będziemy je sobie tutaj grali, będziemy coś ogarniali, także ja wszystko jak widzę w miarę, w miarę w takiej rozsąd-, rozsądnej cenie, to kupuję, nie? D J T V dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy. Jednak powiem wam, że nie jest tak źle. Myślałem, że będzie po jakieś czterysta tysięcy, no tutaj całkiem mnie zaskoczyli, że to jest nawet okej cena. Tak samo upgraded kamerka Spider też kupimy sobie. Dzisiaj, widzowie, kupujemy na potęgę, bo chcę mieć jak najwięcej postaci. Bereciarz, kupujemy bereciarza za sz-, za sześćset dziewięćdziesiąt osiem, czyli siedemset, widzowie, jak najbardziej mamy też bereciarza, jak widzicie. Wiem, że tych postaci w większości nie będę jakoś mega używał, ale pamiętajcie, ja na tym koncie chciałem zrobić kolekcję, także właśnie to robię. Później może uda się sprzedać to drożej, no kto wie, ale widzowie, zagrajmy sobie Endlessa, zobaczmy, co z tego w ogóle wyjdzie na tym koncie. Ogólnie, widzowie, rekord na mojej tutaj postaci, mamy trzydzieści dwa wave'y w jedenaście minut trzydzieści pięć sekund, także mi się wydaje, że tym razem z nową ekipą będziemy w stanie zrobić o wiele więcej. Oczywiście też dokupiłem dużo postaci, które no nie są mi potrzebne, ale kupuję do kolekcji, jak już mówiłem. Także widzowie, lecimy autoskipek, no i ciśniemy oczywiście od razu Santa T V gdzieś tutaj w tym miejscu, myślę, będzie ok, albo może gdzieś tutaj, żeby tak wiecie, my będziemy mieli tutaj postacie, żeby biły dookoła. No dobra, może jeden tutaj być, drugi gdzieś tutaj, żeby po prostu stuny łapały, nie? A w tym czasie będziemy nawalali. Mm, oczywiście też trzeba uważać na speaker drona, go raczej damy gdzieś tutaj, żeby nie leczył Santy, także też muszę uważać z stawianiem tego, tego Santy, żeby po prostu nie stawiać go przy dronie, więc tutaj troszkę może odwaliłem, że tutaj dałem. No ale dobra, widzowie, lecimy, także pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, ja bardzo lubię, widzowie, łapeczki w górę. Żabka Mereza uwielbia łapeczki w górę, także teraz zostaw łapkę, jak nie zostawiłeś, zostawiłaś, bo naprawdę będzie mi mega miło i widzowie, lecimy na koncie, słuchajcie, nowym, no można tak powiedzieć, że na koncie nowym nadal. No i słuchajcie, w tym momencie czekamy na Mewinga, postawimy Mewinga, myślę, tutaj na początek, może tutaj, no w sumie na początek on tutaj może być. No i jakoś ogarniemy pierwsze skibidi. Ja, widzowie, jak już tutaj wyrobię sobie kaskę, dolarki, to lecimy oczywiście na autoskipie, wiadomo, jakby, jakbym przegrywał, to wyłączę, ale generalnie lecimy na autoskipie, próbujemy. No i dobra, dajemy naszego Mewinga, Mewing tutaj stanie, no i teraz już powinno być ok. Ja w tym momencie, widzowie, poulepszam sobie tutaj, Porobię i widzimy się na jakichś większych wave'ach, mam nadzieję, że się uda, bo naprawdę no żabka Mereza powinna się postarać. Patrzcie, mam jeszcze clock boosta, czajcie? Ja totalnie, widzowie, nie grałem, jakby wracam do tej serii, bo mamy nawet clock boosta, <laughs> nie wiem, dostanę zegarki, nie wiem po co, ale widzowie, dostanę zegarki. Ewidentnie, ewidentnie, jak mamy boościka, no to musimy dostać zegarki. W ogóle śmieszna sprawa, że to zostaje, powinno, wiecie, się kasować w momencie, kiedy event odchodzi, no ale okej, w momencie, kiedy event usuwają. Mamy X boosta, mamy coin boosta, pora, widzowie, działać nad wave'ami, pora to wszystko wygrać. Dobra, widzowie, i tak jak mówiłem, przechodzę najdalej jak potrafię. Oczywiście już odpaliłem autoskipa, bo tak naprawdę mamy, no lekko mamy tutaj, widzowie, problem i to nawet nie taki lekki problem. Dosłownie w tym momencie mamy już taki ogromny atak i słuchajcie, no tutaj Giant Turkey nas dojeżdża, autoskipa co prawda mam, ale już wiecie, do końca chcę zrobić jak najwięcej tych wave'ów. Mamy wymaksowaną każdą postać, dwóch widzowie Astro, reszta upgraded Large Laser Kamerka, oczywiście jeden Speaker Drone, no i jeden Mewing T V, ale widzowie, to jest za mało, żeby grać do setki. Znaczy, no mógłbym grać do setki, gdybym tyle nie autoskipował, ale wiecie, granie tak długo, tylko po to, żeby jakoś tam dojść do setnego wave'a, no to nie, potrzebujemy, widzowie, czegoś lepszego. No wiadomo, potrzebowalibyśmy Ultimate'a Clockmana, no ale to tutaj do, na razie nie wchodzi w grę, bo widzowie, od zera do Ultimate'a dopóki co jeszcze trwa. I raczej troszkę potrwa, no bo wiecie, tak po prostu od razu, no to raczej nie złapie Ultimate'a, chociaż to niektórzy to potrafią. Ja na przykład Rowerko sobie złapał dosłownie jak za darmo takiego upgraded Titana Clockmana. Wiecie co, ja chyba zrobię tak, że ja napiszę do niego, żeby mi stradował upgraded Titana Clockmana za, widzowie, Santa T V albo za moje pięć gemów i wtedy on mi da i wtedy kończymy serię, co wy na to, normalnie. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale wiecie, no, no, no też by się dało, też by się dało. No ale dobra, lecimy. Póki co chcę zobaczyć, ile dostaniemy na tym nowym koncie za przejście takich, no nie wiem, siedemdziesięciu wave'ów. Ja nie wiem, ile tutaj jestem w stanie tak naprawdę dostać, no bo wiecie, ile tutaj mi zaliczy, to ja tego nie wiem. Aż mi gierkę zacina, zawsze na Endlessie zacina, dlatego ja Endlessa nie lubię grać, bo to jest takie, wiecie, totalne męczenie, długo się gra. Jak dodadzą w końcu razy dwa speeda, to okej. sześćdziesiąt siedem wave'ów, tysiąc czterysta czterdzieści osiem expa, bardzo ładnie, no i dużo coinów, ale wydaje mi się, że jak miałbym się męczyć na Endlessie, to wolałbym grać właśnie Sand Isles, czyli właśnie tutaj, widzowie, nowe piaskowe, nową piaskową mapę przepiękną, wakacyjną, bo szybciej tutaj zarobię coiny niż na Endlessie. Takie jest moje zdanie, no wydaje mi się, że raczej na Endlessiku aż tak, no nie dość, że nie lubię Endlessa, to jeszcze wiecie, dodatkowo wydaje mi się, że bardziej tam coś bym zarobił. Mamy pierwszy ekstra placement slot, także mega fajnie. Pierwsza ranga wbita Toilet Noob, widzowie, lecimy po Plunger Fan, także generalnie piętnaście, mamy piętnaście oczywiście rank. Aktualnie, chciałem powiedzieć w ogóle wave'ów, mamy drugi, widzowie, poziom za chwilę, także naprawdę spoko to idzie, znaczy no za chwilę, no to troszkę nam do tego zostało, nie? Ale wiecie, jakoś tam pogram.
Jakoś tam powoli wbiję, znacie mnie, ja Endlessa, jak już mówię po raz kolejny, no nie lubię jakoś super, dlatego no tutaj na tym koncie, widzowie, myślę, że bardziej potradujemy i będziemy próbowali w inny sposób coś zdobyć, niż Endlessem grać i zdobywać coiny. Wiecie, coiny oczywiście miałbym na samonowanie, tylko że samonowanie, no to mam też mały problem, bo mógłbym samonować tutaj oczywiście Summer Crate'a, tego Aqua Titana, jakbyśmy trafili, to przecież byśmy byli ta na taki plus, że wow, widzowie, naprawdę, od razu bym go sprzedał, bo on zawsze będzie taniał, w sensie cały czas będzie taniał i na pewno będzie gigatani, tym bardziej, że w tej grze, no nie wiem, nie robię update'ów, naprawdę, no co tydzień powinien być update w takim T T D, bo to jest gierka, wiecie, Tower Defense, no tutaj za dużo się nie dzieje, no i jak nie ma tych update'ów, to, to ten event wakacyjny coś czuję, że będzie naprawdę długo, także mm, szczerze, jeżeli chodzi o to, to się mega opłaca otwierać, ale to, co będę musiał, widzowie, zrobić, to prawdopodobnie kupię sobie Game Passa na double coiny, bo to kosztuje siedemdziesiąt dziewięć Robux, widzowie, ale w tym odcinku to zrobię. Wiecie dlaczego? Bo siedemdziesiąt dziewięć Robux, mi się wydaje, że każdy z was ma taki double coin Game Pass. Jeżeli chodzi o nowe, nową postać, miałem nie używać Game Passów, ale widzowie, jak już gramy trochę na koncie i to jest seria od zera do Ultimate'a i muszę zrobić jakieś coiny, żeby zdobyć po prostu, summonować postacie i sprzedać je za gemy, no to najlepiej Game Passa kupić na double coiny i na laka. Nie mówię tu o V I P-ie, nie mówię, że plus tysiąc, y, po prostu miejsca w E Q będę kupował, no bo to już wiecie, tam bez przesady, ale lucky i double coin to jest coś, co każdy z was musi mieć. Nawet jeżeli nie chcecie wydać Robuxów, to na pewno kiedyś tam za dwie dyszki, znaczy czterysta Robux chyba kosztuje trzy dychy teraz. Także trzy dyszki, widzowie, trzydzieści złotych i raczej każdy takiego double coina lucky. Jeszcze zostaną wam Robuxy na jakieś inne rzeczy, nie wiem, ubranka, nie? Możecie sobie ubrać postać, na przykład taki elegancki kostium żaby. Także widzowie, ogólnie kupiłem po to, że no to jest podstawa. W T T D jak nie macie lucky i double coin Game Passa, to tak naprawdę no nie istniejecie. Serio, jest to mega ważne. Znaczy, no można grać, ja wiem, ale wiecie, o co chodzi. No bez tego to naprawdę jest masakra. V I P też jest fajne, chociaż te nagrody już teraz nie są takie wow. Powinni coś dodać, żeby do V I P-a zachęcić, ale ogólnie, tak jak mówię, będzie, widzowie, no potrzebne te dwa Game Passy, bo ja będę naprawdę zbierał tego na Ultimate'a giga długo i chyba nigdy nie dozbieram, nie? Znaczy na trade'ach da się, no ale chciałbym też troszkę posamonować i spróbować szczęścia właśnie w otwieraniu, na przykład otworzyć na odcinku od zera do Ultimate jakieś sto coinów i wiecie, trafić Aqua Titana to by było mega fajnie, także po to to kupiłem, będę wbijał coiny, widzowie, i wam też polecam, jak nie macie tych Game Passów dwóch, to naprawdę są one takim, no najważniejszym. Warto je mieć, nie mówię, że trzeba, ale warto bardzo je mieć.